Waking up to ash and dust, I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. I'm waking up, I feel it in my bones, enough to make my system blow. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age, to the new.
Witam, witam, tutaj Turek.
Deoder kropka p l.
Gaara trzy trzy cztery no nie lubi pisać swojego niku. Gaara, jesteś tam? Jesteś z nami?
Nie, nie jestem z wami.
To spię. Dużo się zmieniło. Znaczy, tu się ciągle coś zmienia. No nie widzę sensu nagrywania dalej tego. Tylko napiszę, że nagrywam, może coś mi dadzą. Nagrywam w tej chwili. To chce być na filmiku. To, to na moją wyspę.
Hello, ty siema. Widzisz? I weź, bo zaraz wszyscy wbiją.
Albo, al, albo nie. Na
Turek tepniesz, Turek tepniesz.
T, albo nie.
Widzisz kolesia?
T, P, A, C, C, F.
Kogo tepłeś?
Nie wiem.
Koksa tepłeś.
Koksu?
No koksa tepłeś. Weź kogoś jeszcze tepaj. Wszystkich tepaj, co ci piszą.
T, P.
Poszłeś?
Ja też.
Poszłem.
Też idę.
To jest magiczny P V P.
Który to jest ten Herobrine?
Jestem na P, P V P. Czemu Gaara wyszłeś z serwa?
Jest jakiś koleś. Ej, mam miecz!
Bo ja wychodzę, ja spadam. Cześć.
Cześć.
Cześć. Czekaj, do mnie... Do mnie jakiś pizda dzwoni.
Haha.
No, ty, przekleństwo na nagraniu. Ej, czemu on jest w ziemi?
Chodź, Nopku, chodź, Herobrine. Z łapy! Z łapy! Z łapy! Z łapy ludzi! Mam zenchantowany miecz.
Tak?
No.
Uciekaj!
Witamy Herobrine'a! <laughs>
Uciekaj, Turek! Rzuć mi go!
Ej, zespamowałem się. Chodź tu.
Rzuć mi go szybko! Pan, jestem obok ciebie!
Łap wszystko.
Kurwa, zajęłem mnie.
Łap! Kurde. Dobra. Było ciekawie. Przepraszam, Herobrine.
Jak cię uraziłem?
Zabij, zabij, zabij. Jo, ile itemów mam?
P... Warp... P V P. Ej, masz miecz?
Dedłem. Dawaj, na P V P idź.
Jestem.
Wybierz itemki. One tam spadły.
A gdzie one są? Gdzie?
No one tam są.
Ale gdzie?
Tam... No tutaj.
Haha, mam siekierkę.
Nie. Ja mam gówno. Mlega.
<laughs> Widzę.
Ale ciota.
Ja tu ten. Tak, kochani. Napierdzielamy. Napieprzanie w banie i gotowanie. Koksie P V P K. Herobrine! <laughs> O, jakiś Tanara, co siedzi w tym.
Ale mam lagi. Co za chujowy serwer.
Dobry jest.
Lagi, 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 lagi.
Dzisiejszy odcinek spędzamy P V P. Ej, mam... Nie! Gość mi zrąbał ten! Sprzed nosa diaksowy kilof.
Aj! Zabij go.
Zenchantowany.
To jakaś pisma moja.
To ci spamuje. Będę się bił ze strzałem. Itemy!
No wiesz co, ja też chyba będę powoli spadał.
Ej, mamy, ze, mamy zenchantowany kilof diaksowy. <laughs> I wszystkie koksze.
Czekaj, idę, czekaj, wyjdę z serwera i zaraz odbiję.
Kurde, to gość się mnie zabił i zgarnął to wszystko. Ale i tak mam. Fokus!
Ej, mam ten kilof, wiem gdzie on jest.
Ten diaksowy?
Mam diaksowy kilof, jak stąd wyjść?
Nie da się. <laughs> Nie możesz, nie możesz użyć komendy is.
Trzeba parkurem. Ej, uda mi się, ucieknę z wysp, z tego gówna.
I gościu ma ten.
Ej, Turek, mam diaksowy kilof.
Gościu ma diaksowe eku.
Ej, Turek, mam diamentowy kilof. Idź na wyspę. Turek, idź na wyspę. Gdzie jesteś? Patrz, Turek, patrz.
Tak dokładnie nie było, ale... Myszuś, my, mysz mi uciekła. Musiałem ją łapać.
Wytnij to.
Co?
Wytnij to tak fajnie.
Nie, po co wycinać? Będzie po prostu kampienie w dupkę. Dobra. Narka, narka, pożegnamy się tylko.
Cześć.
Pożegnaj się.
<laughs>
Siedź.
Mamy diamentowy kilo, Turek.
Wiem. Z P V P K, nie? To jest Koksu. Koksu się z wami pożegnał, ja też się z wami żegnam, Herobrine też się z wami żegna.
Cześć.
Zobaczymy, czy przyjdą na spawna. Ja tylko napisałem, że jestem spawn.
Wszyscy pójdą, ja też.
Jest Herobrine! Herobrine, <laughs> wszyscy są na spawnie.
Jedna osoba i ja. Jakiś koleś, który macie w dupie.
Na razie. Na razie.